Dzień dobry wam wszystkim. Dzisiaj wpadłem na pomysł, żeby nagrać wam czwarty film z tej oto fajnej gry, która wam się podoba. Dzisiaj sobie zrobimy takie naukę jazdy autem. Dobra. Aha, dobra, to jest od tego? Czekaj, nie, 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 złe. Dobra, jedziemy. Tutaj na początku musimy zobaczyć, czy świateł nie ma. Jak widzicie, tam są światła. Dobra, sobie pojedziemy prosto. A w sumie sobie skręcimy. Pojedziemy sobie na autostradę. Jak widzicie, jest tutaj budowa drogi, więc nie przejedziemy.
Możecie mi napisać, czy mi dobrze idzie jazda? Bo szczerze myślę, że mi słabo idzie. Dobra. Cięcie? Dobra. Tutaj uznajmy, że kierowca nazywa się Antek. Tak. Znaczy tu kierowca Antek. I my dzisiaj tego kierowca Antka musimy nauczyć, jak jechać. Oczywiście Antek jest po imprezie, więc on ma wszystko gdzieś. On ma wszystko gdzieś, on sobie jedzie. No i Antek musi do szpitala jechać. Dobra. Tak więc... Dobra, na szczęście w okolicy był ambulans, więc... I dostał on zgłoszenie o Antku. Musi teraz szybko dojechać. No i niestety Antek jakby przeżyje, ale ja dostanę mandat. I zostanę zwolniony z pracy.
Koło samo z siebie skręca. Dobra, karetka Antek przyjechała, nie przejmuj się. Cięcie. Dobra. Dałem sobie zadanie, żeby te drewno, te skrzynki zawieźć gdzieś bez ich uszkadzania. O, na siłę zamknąłem. Dobra, jedziemy. A, no tak. Będziemy testować zawieszenie. Jak widzicie, auto przeżyło. Dobra, a teraz taki duży skok. Nie udało się. To chyba był słaby pomysł. Cięcie. Dobra, wpadłem na pomysł, że jakiś kupiec kupił tą ciężarówkę. Ona tu została wyprodukowana i teraz ją muszę zawieźć. I ten kupiec mieszka tu, bo on to kupił do firmy swojej. Dobra. Postaram się nie uszkodzić tego auta.
Potem jak tą dostawę skończę, to będzie 10 minut takiego rozwalania aut. Kompletnie nie mam już pomysłów na te filmy, powiem wam. Ja jak zaczynam nagrywać te filmy, to bez w ogóle pomysłów. Tak, robię to, co wymyślę. Więc naprawdę miło mi będzie, jak coś napiszecie, co mogę zrobić. Nie pamiętam, jak to się nazywa, ale bo jest taka opcja, że jak są te filmy i shorty, to że tam jeszcze jest opcja tam trzecia, tylko nie pamiętam, jak ona się nazywa. I tam właśnie piszę wam, się pytam, co mogę nagrać. I tam możecie napisać komentarz. Więc naprawdę fajnie mi będzie, jak coś napiszecie. Tak jak obiecałam, tak będzie. Dobra, na początku zjedziemy sobie autobusem.
O, silnik odpadł. Fajnie. A teraz takiego wielkoluda, który nie działa. Świetnie. Dobra, wybrałam sobie takie auto. Jak widzicie, odpadł silnik nam. Naleśnik. Taką sobie limonkę weźmiemy.
Jak widzicie, auto ładnie się zniszczyło. I to będzie wszystko z tego dzisiejszego filmu. Polecam mi napisać, co mogę nagrać, bo wtedy będą fajniejsze, takie dłuższe filmy. I żegnam się z wami. Pa, pa!